W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jestem Matką Bożą Różańcową. Przyszłam upomnieć ludzkość, aby zmieniła życie i nie zasmuciła Boga ciężkimi grzechami. Nie obrażajcie Boga, bo już i tak bardzo jest obrażony. Zawsze jest tak, że w czasie szalejącej wojny ludzie w swojej rozpaczy zwracają się do Boga. Nawet zatwardziali grzesznicy wołają: ratuj nas, Panie, i wybaw od konsekwencji tego, do czegośmy sami doprowadzili. W tym samym czasie cynicy ośmielają się zadawać pytanie, jak Pan Bóg mógł do tego dopuścić, że ludzie z taką pasją oddają się wojnie, a w czasie pokoju ją planują. Wojna mija, Bóg jest zapomniany, a ludzie z powrotem wracają do swoich grzechów. Tylko wtedy nastąpi koniec wojen, kiedy ludzkość przestanie stać po stronie zła w walce z dobrem, kłamstwa w walce z prawdą, szatana w walce z Chrystusem. Zaniechanie grzechu przez ludzkość jest równoznaczne z zaniechaniem wojen. Jeżeli ludzie przestaną obrażać Boga, nie będą stwarzali powodów do nowych wojen. Książę Pokoju poprowadzi nas tylko wtedy, jeżeli nie będziemy przeciwko niemu występowali i nie będziemy przybijali go do krzyża. Módlmy się do Matki Bożej Fatimskiej. Panie Boże Wszechmogący, przez wzgląd na Syna Twojego jednorodzonego, który swoim życiem, śmiercią i zmartwychwstaniem odkupił nas dla wiecznego zbawienia, błagamy Ciebie. Udziel nam łask, abyśmy rozważając tajemnicę Różańca Świętego, błogosławionej Dziewicy Maryi, umieli godnie naśladować to, co one zawierają, a otrzymali to, co one obiecują. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje z Bogiem Ojcem w jedności z Duchem Świętym przez wszystkie wieki wieków. Amen.